Cześć, tu Saszetkowy Kolekcjoner. Dzisiaj po tygodniowej przerwie lub więcej. Yy, dzisiaj yy, będziemy otwierać starter packa, yy, ale zanim jeszcze przejdziemy do niego, to będzie, yy, chciałem coś powiedzieć, że to będzie dzisiejsze moje YouTube premier na moim kanale. Jeszcze nie otwierałem yy, starter packów, chociaż miałem, tylko że hmm, no nie nakręcałem jeszcze, nie miałem swojego kanału. A więc dobra, pocz- poczekajcie chwilę. O, poczekajcie, tylko wezmę sobie krzesło. O. Sorki bardzo za to. Sorki, sorki. Y, y, będziemy dzisiaj starter packa otwierać, jeszcze dwie saszetki dokupiłem, więc mamy mamy osiem saszetek do otwierania, a więc dobra. Zaczynamy otwierać. O, poczekajcie, przesunę. Y, starter packa szybko nożyczkami otworzę go, żeby nie było czekania. O, sorki. Y, już chwilka, chwilka, już się dostajemy. Zaraz będziemy otwierać, zaraz będziemy się cieszyć. A więc dobra, otworzyliśmy. O, już wypada nam. Jest! Jest, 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 jest! Tak jest, zobaczcie, trafił mi się Ronaldo, bardzo się cieszę, nie mam go. Jest, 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 bardzo się cieszę, bardzo, to właśnie o to chodziłem, o, o to chodziło, żebym miał y, właśnie Cristiano Ronaldo. Dobra, mamy więc, u, y, mamy sześć saszetek, czekajcie, tu uciekły nam. Teraz powiem kartami limitowanymi, to już wiem. To już mamy sześć saszetek i jeszcze te dwie, więc mamy osiem saszetek do otwierania. Dobra, i patrzcie, pierwszą limitowaną edycją jest Gior- Giorgos Samaras i Tim Cahill, Cahill z Australii. A więc jest, cieszę się, Ronaldo mamy, o, tylko trochę tak wygniecionego. Wiecie co, tak trochę go tak poruszam. No, o dobra, już, już jest normalnie. Dobra, cieszę się, że mam Ronaldo. Jeszcze nie otwierałem nigdy starter packa. O, zaraz zobaczymy, co dalej mamy. Mamy album. O, wybaczcie, to przez... Y, album na karty.
Ja sobie torbę położę tutaj i mamy planszę do gry. Nigdy nie miałem planszy do gry, więc y, w komentarzach napiszcie, jak to się wkłada, bo ja nie wiem. Chyba się przykleja, nie wiem. Nigdy nie miałem planszy do gry, ale więc dobra. O. Dobra, poczekajcie, tylko poprawię, poprawię. Okej, dobra. Oj, wybaczcie, wybaczcie, przepraszam was bardzo. Bardzo mocno przepraszam was. Y, I plakacik, nie będę go rozwijał, bo za dużo, dużo miejsca ma. Zajmuje czas. A, sześć saszetek, pogrupuję je. Tu mamy Drogbę, Falcao, Falcao, Drogbę, Drogbę, Neymara, Neymara i Falcao. Więc mamy trzy, trzy Neymar, trzy Falcao, trzy Neymara i trzy Drogby. A więc zaczynamy od Drogby. Zobaczymy, co nam przyniesie Drogba. Zobaczymy, co przyniesie nam Drogba. O! Już chyba jestem w niebie. Luis Suarez, Buffon, Arjen Robben. O, drugi Arjen Robben dzisiaj mi się trafił. E, Sa Saborio i Cheidu, czy jakoś tak. I mamy Game Changera Arturo Vidala. Wczoraj mi się trafił Star Player, dzisiaj mamy Game Changera. Jest! Prze normalnie przecudny unboxing. Przeczu przecudny, przecudny. Ach. Dobra, Drogba nam dał Game Changera, zaraz zobaczymy, co trafi się w saszetce z Falcao. Ale cieszę się z unboxingu. Wielki, wielki unboxing, już nawet, że początek. Choć, że to początek, to już wielki unboxing. Boski. Mm. <gasps> Dobra. Kurde. No. Romeo, Khedira. O, nie mam, nie mam żadnego Niemca. Khedira, Pletis, Pletikosa, Giovanni i Buffon. No znowu Buffon. No już mam trzy powtórki go. I mamy eksperta. Yy, Kajta, Kajta mamy, tak? To już mój trzeci ekspert. Trzeci ekspert, cieszę się, bo zbieram eksperty. Już mi tylko zostały yy, sześć ekspertów. Teraz zobaczymy, co Neymar nam przyniesie, bo dwie saszetki już yy, dały mi dobre karty. Zobaczymy, co Neymar pokaże. Da się otworzyć? Da. Dobra.
A, już wiem. Milgian, Miligan, Pera, Bekowicz, Ansar Fiard, zawodnik z Iranu, Ili. I mamy Starplaya Balotelliego. Super, bo zbieram zbieram akurat y, mm, Hiszpan, ten Jezu, Włochy. Jezus Maria. Pomyliło mi się, sorki. Dobra, teraz y, więc na razie wygrywa z tych saszetek Drogba. Dobra, zobaczymy, co znowu Drogba nam przyniesie. Można tak otworzyć? Można. O, już chyba. O, o. Co? Patrzcie, jest raz, dwa, y, trzy, cztery, pięć, siedem kart. Uhu. Dobra, patrzcie. Ekspert, prawda? Raz, y, to jest już dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem kart, ale fajnie. Dobra, to śmietnica. Już y, brakuje mi pięciu ekspertów, no super. Bardzo super. Ki, Kiyo, tak? Kiyo, tak, z Japonii. Dobra. Zawodnik Iranu, Iranu. Pereira. Fred. Aguero. Super. I Fernandez. Teraz zobaczymy, co Falcao nam przyniesie. O, ładnie otworzyłem saszetkę. Ojeju. Super. Dobra. Wiem, że to już będzie goalstopper. Mamy Navasa. O Jezu. Pal Palkio. Veloso. Kryziakow i Rakici, Rakiticia. I mam goalstopera, no. Jezu, no chyba ten y, Casillas mnie dzisiaj prześladuje. Wiecie co? Dzisiaj byłem w szkole. Wymieniałem się z chłopakami z klasy y, za eksperta i wymienił się z, akurat za Casillasa i znowu Casillas do mnie wrócił. No, fajnie, <laughs> bardzo się cieszę. Teraz otwieraliśmy saszetkę z, saszetkę z Falcao, więc ostatnia została z Neymarem. Znowu tak otwieram saszetkę z Neymarem.
Nie no, wiecie co? Ten unboxing mnie rozwala. Zaraz wam coś pokażę. Espinoza. Zaraz pokażę wam tą kartę. Bergen, Higuain, Gonzales i Gomez. Super. Super karteczki. Patrzcie, no. Ekspert Ashley Cole. Trafiliśmy już w tym unboxingu już yy, trzy eksperty, a to jest moja powtórka. No super, będę miał z czym się wymieniać. Mm, super, zostały nam tylko Drogba i Falcao, więc zaczynamy od Drogby, bo Droga, Drogba dały nam dobre karty. Ale super, super unboxing, przecudowny. O, mamy star playera Shaqiri. Dobra. Shaqiri. Położę. Yy. Zawodnik z y, Szwajcarii, Boateng. Kevin Prince Boateng. Yy. Pena, Kalu i Romeo. No i ostatnia saszetka z Falcao. Może coś nam jeszcze lepszego przyniesie. Ale zniszczyłem tą saszetkę. Hu, hu, hu. Yy, I mamy fans favorita Shako. Shako. Shako, czy jakoś tak. Super unboxing, prześwietny. Warto było wydać ostatnie kieszonkowe na takie dobre karty. Moutinho, João Moutinho. Mamy Valda, Vala, Valaderas, Salpininis, Sturdzik i Hart. Okej, trafiliśmy. Yy, czekajcie, poprawię. Yy. Oto bazóweczki. Dużo kart naprawdę. Mam już yy, wcześniej oglądaliście moje filmiki, to miałem tyle bazówek, że ho, ho. No otwieram saszetki, Jezu. Yy, a nie tam. Dobra. Kończy, skończyłem. Yy, mam, trafiliśmy fans favorita, Shaco, Casillasa Goalstopera, eksperta Cuta, Star Playera, Shaqiriego, Ashley Cole'a, powtórka, ekspert, Donovan, U S A, powtórk, yy, z ekspert jest Balotelli i najlepszą kartą, która się trafia w saszetkach, to Game Changer. Game Changery dla mnie bardzo się łatwo trafiają, bo już trafiłem w tym, w tym tygodniu, już trafiłem wczoraj i dzisiaj trafiłem Game Changera, więc dwa Game Changery w, je, w jeden, dwa dni trafiły mi się. A więc dobra, jeszcze tylko pokażę limit.
Georgia Samaras i Tim Cahill. I mamy Cristiano Ronaldo Limited Edition X X L. A więc dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam, Saszetkowy Kolekcjoner, cześć i daj suba. Nara.